Michał, tak zapytałem trenera, czy kryzys trwa? Czy to już można nazwać kryzysem?
No, patrząc na ostatnie dwa mecze, tak to można nazwać, bo wyniki no, nie są zadowalające. Aczkolwiek wydaje mi się, że w meczu z Warlubiem zagraliśmy słabe spotkanie, a w dzisiejszym meczu było kilka fajnych akcji i moim zdaniem to była lepsza gra niż w tym meczu z Warlubiem. Aczkolwiek no, szkoda tych sytuacji niewykorzystanych, bo wynik mógł być inny, a tak to po raz kolejny przegrywamy moim zdaniem na własne życzenie mecz.
Gdzieś ten wynik i ten wynik meczu całkowitego będzie patrzony przez pryzmat tej sytuacji z pierwszej połowy Dominika Chromińskiego. Zgodzisz się, że gdyby ta bramka padła, ten mecz zupełnie inaczej wyglądał?
No, możemy sobie teraz gdybać, bo po meczu to każdy jest mądry, aczkolwiek no, takie sytuacje trzeba wykorzystać, ale no mówię, no, mecz trwa 90 minut i musimy zrobić wszystko, żeby wygrywać takie mecze. Aczkolwiek no wiemy, z kim dzisiaj graliśmy i na pewno no musimy już myśleć o kolejnym meczu z Tarnowią, bo nasza sytuacja w tabeli nie jest taka, jakbyśmy wszyscy sobie życzyli, aczkolwiek no mówię, no trzeba się teraz skoncentrować, zapomnieć o tym, co było, wyciągnąć wnioski z tych dwóch meczy i no, trzeba wszystko zrobić, żeby u siebie wygrać kolejny mecz, bo te punkty uciekają, w tabeli coraz niżej spadamy z miejsca na miejsce i ta sytuacja na pewno nikogo nie zadowala w klubie, jak i nas, nie?
To znaczy, to jest ciężkie pytanie. No, na pewno jesteśmy podłamani tymi dwoma ostatnimi porażkami. Tym bardziej, że sezon zaczęliśmy też nie tak, jak sobie wyobrażaliśmy. Myśleliśmy, że po tych trzech meczach bez porażki w końcu można powiedzieć tak kolokwialnie odpaliło. Myśleliśmy, że jesteśmy na dobrej drodze. Niestety porażka u siebie z Warlubiem, dzisiaj z Kleczewem. No i można powiedzieć, że wracamy do punktu wyjścia.
Po tym meczu z Warlubiem, gdzie faktycznie ta gra no, nie wyglądała różowo, dzisiaj już jakieś te przebłyski były, ale no, skończyło się tak, jak się skończyło, znów 0 punktów. I tak jak wspomniałeś, jesteśmy znów na samym początku. Po super poprzednim tygodniu, teraz kiepski tydzień.
No tak, no dzisiaj było można powiedzieć z gry troszkę lepiej, no ale no wiadomo, za to punktów nikt nam nie przyzna. Musimy w każdym meczu gryźć trawę, wziąć się za siebie i po prostu zacząć zdobywać te punkty. Wiadomo, nikt tych punktów za darmo nam nie odda, tym bardziej przyjechaliśmy dzisiaj do drużyny, która rok temu wygrała tą ligę. No i po prostu dzisiaj, no, można powiedzieć sobie prosto, że to było za mało na drużynę Sokoła.
Zawodnik Sokoła stwierdził, że spodziewał się więcej po spadkowiczu z drugiej ligi i nie ma co ukrywać, że zapewne myślisz podobnie.
No wiadomo, no, Sezon temu graliśmy o klasę wyżej, na pewno każdy przeciwnik podchodzi do nas z jakimś, można powiedzieć, respektem. No ale no niestety no, co drugi mecz pokazujemy, że ciężko mi znaleźć słowa na to, co w tej chwili się dzieje. I po prostu mówię, musimy się wziąć za siebie i zacząć zdobywać punkty.
Twoim zdaniem to jest kryzys fizyczny, czy kryzys po prostu gdzieś tam w głowie wam już to zaczyna siedzieć?
No myślę, że przede wszystkim jest to problem psychiczny. Na pewno ciężko zaczęliśmy ten sezon od dwóch porażek. Teraz jesteśmy znowu po dwóch porażkach z rzędu, także na pewno psychicznie musimy się odbudować. Teraz mamy tydzień, żeby przygotować się dobrze na kolejny mecz u siebie. No i nie pozostało nam nic innego, jak ciężko trenować.